Czym była słynna klątwa Tutanchamona? Odkrycie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku grobowca Tutanchamona przez brytyjskiego archeologa Howarda Cartera uznawane jest za jedno z najważniejszych wydarzeń archeologicznych dwudziestego wieku. Nienaruszony oraz wypełniony bezcennymi artefaktami grobowiec młodego faraona zachwycił niemal cały świat, ale szybko stał się również źródłem mrocznej legendy. Według pogłosek członkowie ekspedycji mieli zignorować ostrzegawczą inskrypcję wyrytą na drzwiach grobowca, głoszącą, że śmierć dosięgnie każdego, kto zakłóci spokój faraona. Krótko po spektakularnym odkryciu rozpoczęła się seria dziwnych i tragicznych wydarzeń. Lord Carnarvon, sponsor ekspedycji, zmarł kilka miesięcy później na skutek infekcji, która rozwinęła się po drobnym skaleczeniu podczas golenia. W momencie jego śmierci rzekomo w całym Kairze miało dojść do awarii elektryczności, a jego pies, przebywający wtedy w Anglii, zaczął głośno wyć, po czym padł martwy. Kolejne osoby powiązane z odkryciem również zaczęły umierać przedwcześnie lub cierpieć na poważne problemy zdrowotne. W ciągu następnych lat zginęło ponad dwadzieścia osób związanych z ekspedycją. Z czasem pojawiły się racjonalne wyjaśnienia fenomenu klątwy. Według jednej z teorii osoby wchodzące do grobowca mogły zostać narażone na działanie niebezpiecznych pleśni, bakterii lub toksycznych substancji chemicznych, które przez tysiące lat gromadziły się w zamkniętym grobowcu. Dodatkowo media mogły celowo wyolbrzymiać niektóre zbiegi okoliczności w poszukiwaniu sensacji.